Rafał, długo chodziły o tym takie plotki już dawno temu, że ty tam byś chciał do tej Jaka to Melodia. No i tutaj w końcu jest. Czy to twoje takie marzenia się spełniają?
Nie, ja myślę, że to, e, wiesz, plotki plotkami, to zawsze jest taka sytuacja dosyć długa, e, która gdzieś tam ktoś powtarza, prawda jest zupełnie inna. E, ja myślę, że na początku całej tej tam sytuacji, afery, kiedy ja się pojawiałem w Jaka to Melodii, to zostało to w ogóle inaczej odebrane, inaczej zinterpretowane, ale ja bym nie chciał wracać do tego, co było, tylko chciałem się skupić na tym, co jest teraz. Teraz jest e, zupełnie inna sytuacja, jest to decyzja zapadła od zarządu Telewizji Polskiej, żebyśmy spróbowali się zamienić z Norbim miejscami. Ja początkowo naprawdę podchodziłem do tego sceptycznie, dlatego że ja mm, zaprzyjaźniłem się z moją ekipą, z, z widzami programu Koło Fortuny. E, on nam dał naprawdę z Izą ogromną popularność i wiele słów sympatii przeszło. E, było tam dużo takich rzeczy i dobrych, i niedobrych, i jakiś wpadek i tak dalej. To były rzeczy, które żyją teraz już własnym życiem. I tak naprawdę musiałem podjąć decyzję, czy chcę iść muzycznie i rozwijać się dalej muzycznie, czy pójść w tę stronę. Ja wiem, że tutaj media doszukują się jakiejś takiej informacji, a bo to już tam kiedyś było, to teraz... No tutaj odsyłam do pana prezesa i do naszego zarządu, skąd taka decyzja, ale wydaje mi się, że jak rozmawiamy sobie teraz z Norbim i z Izą, no to rzeczywiście jest tak, to powiem, dosyć jasne, że, że on się czuje, mówi, że się czuje dobrze, jest bardziej swobodny, jest bardziej taki ludzki do ludzi, może sobie pozwolić na więcej, jednak w Jaka to Melodii pewne rzeczy były jakby tonowane. Mi natomiast pasuje to, że mogę tutaj wreszcie porządnie przygotować się muzycznie, em, popracować nad aranżacjami, udzielam się tam muzycznie w programie i to jest bardzo dla mnie budujące, wręcz rozwijające. Jak to wszystko zostanie przełożone, odebrane przez telewidzów? Ja myślę, że dobrze i pozytywnie, bo my robimy to wszystko w przyjaźni, w atmosferze przyjaznej. Ehm, jak się nie uda, to się zamienimy z powrotem, tak? No, <laughs> można tak powiedzieć. Nie, żartuję, ale rzeczywiście dobra, miła atmosfera y, powoduje to, że ta energia idzie dalej w dalszym ciągu. Jestem spokojny o Koło Fortuny. Iza się zaopiekuje Norbim, oni sobie dadzą radę. A ja myślę, że spokojnie znajdę swoje miejsce i sposób na prowadzenie tego programu po swojemu, po prostu po swojemu.